Pozwól, że opowiem Ci krótką taką moją historię. A więc, kiedy byłem mały, byłem naprawdę bardzo, ale to bardzo chudym dzieciakiem. I mniej więcej kiedy miałem 13-14 lat, to doszło do tego, że musiałem siłować się na rękę z dziewczyną. I uwaga, przegrałem. Możesz sobie tylko wyobrażać, jakie uczucie to było, przegrać jeszcze przy znajomych, przy innych, siłowanie na rękę i to z dziewczyną, gdzie ja jako chłopak, no generalnie powinienem wygrać, no bo jednak to była dziewczyna. I to był, pamiętam, taki moment, że postanowiłem zacząć ćwiczyć siłowo. I dlaczego nagrywam ten film? Chcę Cię przekonać do tego, że jeśli jeszcze tego nie robisz, to zacznij ćwiczyć siłowo. Jeśli masz mniej niż 18 lat, jeśli masz 14, 15, 16 lat, naprawdę wszystko jedno, zacznij ćwiczyć siłowo, ponieważ to naprawdę zmieni Twoje życie. I teraz nie chcę tutaj przekonywać Cię jakimiś argumentami, na przykład, że trening siłowy zapobiega sarkopenii, czyli zanikowi mięśni na starość, albo że podnosi testosteron i tak dalej. Wiadomo, że to są słuszne argumenty, ale niekoniecznie one mogą Cię przekonać. I możesz sobie teraz pomyśleć, że ale przecież ja ogólnie coś tam ćwiczę, bo na przykład chodzę na pływanie, chodzę na jakieś tam zajęcia, czy to taneczne, czy to jakieś sporty walki i tak dalej. Naprawdę super, że chodzisz i tak dalej, to dobrze, że generalnie się ruszasz, ale musisz zdać sobie z tego sprawę, że żaden inny trening, jak trening oporowy, generalnie siłowy, nie zbuduje ci masy mięśniowej ani naprawdę dobrze wyglądającej sylwetki. I teraz możesz sobie pomyśleć, no ale zaraz, zaraz, jest tam jakiś tam pływak i on pływa i wygląda bardzo dobrze. No może i wygląda bardzo dobrze, tylko że na pewno nie zawdzięcza tego tylko i wyłącznie pływaniu, a raczej w bardzo małym stopniu. Takie osoby naprawdę profesjonalne, które już pływają na przykład, to swoją sylwetkę i szerokie plecy i tak dalej zasługują przede wszystkim przygotowaniu motorycznemu, czyli temu, że naprawdę setki godzin oprócz tego, że na basenie, to spędzają na siłowni. Więc ja też znam wiele osób, które bardzo dobrze pływają, a jednocześnie są grube, otyłe i no jakoś nie mają super sylwetki, prawda? Więc tak naprawdę głównym takim argumentem, który przemawia za tym, żeby ćwiczyć siłowo, to jest po prostu niesamowicie wyglądająca sylwetka, którą tylko i wyłącznie możesz zbudować trenując czy to na siłowni, czy to z własną masą ciała, ponieważ tak naprawdę nie masz tak wielkiego znaczenia, czy ćwiczysz na siłowni, czy z własną masą ciała, ponieważ tak naprawdę chodzi o bodziec, jaki dasz swojemu organizmowi. Jeśli on będzie silny dostatecznie na siłowni, to super. Jeśli taki sam bodziec dostarczysz ćwicząc z własną masą ciała, to też się rozrośniesz. Jest taka też narracja wśród osób, myślę, takich starszych, że nie ćwicz siłowo, nie dźwigaj ciężarów, ponieważ się skontuzjujesz. To jest absolutnie błędne przeświadczenie. Ja mogę powiedzieć tak.
Nie będziesz ćwiczył siłowo, to dopiero będziesz miał problemy ze zdrowiem, na starość, teraz i tak dalej. Nie będziesz ćwiczył siłowo, będziesz się źle czuł. I to jest po prostu fakt. Wiadomo, jeśli są jacyś ciężarowcy, którzy dźwigają naprawdę ogromne ciężary, no to oni wiadomo, że nie ćwiczą dla zdrowia ani dla wyglądu, tylko po to, żeby ten ciężar podnieść. I wiadomo, że tam te kontuzje się zdarzają, ale to jest sport, a sport to nie jest zdrowie, tak? A jeśli ty jako młoda osoba będziesz ćwiczył na siłowni i będziesz starał się, żeby zbudować tę swoją sylwetkę i będziesz miał jeszcze dobry plan treningowy do tego, będziesz ćwiczył naprawdę odpowiednio, no to ryzyko kontuzji jest naprawdę bardzo, bardzo małe, a korzyści ogromne. Jeśli nie chcesz jakoś specjalnie zaczynać chodzić na siłownię, ponieważ karnet, ponieważ nie masz czasu i tak dalej, no to zachęcam Cię, żebyś chociaż zaczął właśnie ćwiczyć tę kalistenikę, z którą ja zacząłem. I tutaj jak widzisz moje zdjęcie, kiedy byłem jeszcze małym szkrabem i tutaj zdjęcie z zeszłego roku, mniej więcej po 5 latach treningów. Zmiana jest niesamowita, no i jak widać z własną masą ciała da się tę sylwetkę zmienić, więc naprawdę zachęcam Cię do tego, żebyś zaczął ćwiczyć kalistenikę. Po co? Żeby po prostu nie być słabym, żeby nie być po prostu frajerem cienkim, który raczej ma boczki jak dziewczyna, niż faktycznie wyrzeźbioną sylwetkę. To sprawi, że będziesz się i czuł lepiej z własnym ciałem i będziesz bardziej pewny siebie i będziesz też bardziej atrakcyjny dla dziewczyn. To przecież jest jasne, że sylwetka jest dobra, atrakcyjna dla dziewczyn, więc zacznij ćwiczyć siłowo, chociaż kalistenikę. Jeśli masz jakiś park do street workoutu, na dworzu robi się powoli ciepło, zacznij tam sobie chodzić. Jeśli chcesz zacząć ćwiczyć w domu, to też jest jak najbardziej możliwe. Tak naprawdę nie potrzebujesz do tego jakiegokolwiek sprzętu na sam początek. Potem możesz sobie dokupić jakiś drążek w drzwi czy poręcze, to jest wydatek raptem 200 zł, 300. Zamiast na jakieś pierdoły wydawać możesz kupić przecież sprzęt. I kolejny ogromny plus generalnie treningu siłowego to jest wzmocnienie psychiki. Żaden inny trening moim zdaniem nie daje takiego wzmocnienia psychiki właśnie jak trening siłowy, ponieważ jeśli ćwiczysz, nie chce ci się wykonać treningu, idziesz go robić i tak, twoja psychika się wzmacnia. Robisz jakieś pompki, czy wszystko jedno jakie ćwiczenie, nie chce ci się zrobić tego ostatniego powtórzenia, a wiesz, że jeszcze mógłbyś zrobić co najmniej ich 5, 6, a pomimo tego i tak ciśniesz, wzmacnia ci się psychika. Generalnie ludzie są bardzo słabi psychicznie w dzisiejszych czasach, ale to też między innymi dlatego, że nie ćwiczą, czy to nawet biegania, czy to treningu właśnie siłowego. Generalnie nie ćwiczą, a jeśli ty będziesz ćwiczył, to w takich warunkach kontrolowanych, bym powiedział, zaczniesz bardzo też wzmacniać swój umysł, co pozytywnie wpłynie na wszystkie inne obszary twojego życia. No i może jeszcze na koniec powiem o tym testosteronie, na którym generalnie nam, facetom, zależy, a więc kiedyś, jakieś mniej więcej 23 lata temu, pamiętam z 2000 roku, przeciętnie 60-latek miał taki poziom testosteronu jak teraz 20-latkowie.
Jak to możliwe? Można pomyśleć. No właśnie to tak możliwe, że się generalnie nie ruszamy i mamy beznadziejny tryb życia. Więc jeśli jeszcze nie ćwiczysz siłowo, to chociaż zacznij, ponieważ właśnie trening siłowy podnosi poziom testosteronu, a za tym idzie oczywiście ogromna energia, którą będziesz mógł wykorzystać naprawdę do pracy, do szkoły, na treningi. Będziesz się znacznie czuł lepiej w swoim ciele i przełoży się znowu to na wszystkie obszary twojego życia. Chcesz coś więcej dowiedzieć się właśnie o treningu, to odbierz za darmo całkowicie e-booka o kalistenice, link masz w opisie, no i weź się za siebie, zacznij ćwiczyć. Życzę Ci naprawdę powodzenia z całego serca na tej drodze, ponieważ wiem, że po tych kilku latach takich solidnych ćwiczeń, kiedy zobaczy się wstecz, jaki progres się uczyniło, to to uczucie jest naprawdę niesamowite i właśnie życzę Ci, żebyś dotrwał i zbudował tę wymarzoną sylwetkę i zmienił swoje życie. Trzymaj się, cześć!